Siema, z tej strony Kiku elo, dzisiaj specjal na pięćset subskrypcji, dziękuję wam za to, jak ktoś przepraszam, że musiał żeby był taki, był taki specjal, ale wiecie, dzisiaj, dzisiaj będzie coś fajnego, że dzisiaj będzie jakby też challenge, będzie jakby Cola Challenge, tak, dzisiaj wyzeruję całą kolę aż do całej buteleczki. Jak chcecie więcej takich challenge'y, stawcie suba i lajka, a my lecimy. O, ale szczeliło, poczekajcie, ale szczeliło. Musimy uważać, dobra. Jak chcecie, ryzykuję, to, to jest, to jest specjal na pięćset subów. Lecimy. O Jezu. Ale mocna, wiecie? Ale mocna. Jak coś wycofię, to będę robił takie przerwy, bo jak to jakby tak się... Jak to jakby to jakby wiecie, bo jak są te bąbelki, to trochę tak drażnią gardło. Jak coś spróbuję cały, spróbuję całą pić. Oh. O Jezu. Już robi mi się, mi się już robi się już niedobrze. O kurde. Lecimy dalej. Lecimy dalej. O kurde. O ja. Dobra, jeszcze mi tyle zostało tej coli, to dużo. Poszło z dymem. Dobra, lecimy dalej. Przepraszam, że być tak, tak być, to być taki długi film. Naprawdę, kolejny raz się coś wypić. Oh. Ale będę miał teraz, będę miał osranie i szczanie po tym, wiecie. Ale dobra, lecimy dalej. A, jeszcze widzowie ocencie fryzurkę. Jeszcze ocencie moją fryzurkę w komentarzu, czy wyglądam dziesięć na dziesięć. Ocencie to.
O kurde. Wiecie co? Nie wiem, czy to był dobry pom- nie wiem, czy to był dobry by pomysł, ale, ale próbujemy dalej. O kurde. Nie, chyba, nie, chyba już nie dam rady. Ale muszę. O kur... Chyba się żygam po tej coli. Czekajcie. Czekajcie, widzowie. O, o Jezu. Wiem, że miało być... Jak coś będę, będę trochę będę się zatrzymywał z kolą, bo muszę. Czekajcie. Ale poszło, ale poszło. Dobra, poszło. Jeszcze żyję. Przepraszam, że... O kur... Czekajcie. Ja napiję się normalnej wody, bo już nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam naprawdę. Jeszcze tyle by zostało.
Jest, udało się. Jeszcze tylko tyle zostało. Jest, widzowie, udało się. Widzowie, udało się. Tak, udało nam wypić tam butelkę wody, trochę się zatrzymałem, bo brzuchu nie było. Jak chcecie ta, takie coś kolejne, to wbijcie tysiąc subów, to może zrobimy albo piosenkę, albo sub kupimy kole i ten. Okej, okej, dziękuję, to okej, to by mój, okej, to by mój specjal na, na pięćset subów. Bardzo wam dziękuję za pięćset subów. Okej, ja się z wami żegnam, zostawcie suba, lajka i elo.